Z tego, co donoszą media z całego świata, wiadomo już, że papież Benedykt XVI ustąpi z tronu Piotrowego 28 lutego. Jest to smutna wiadomość dla całego świata. Był on poprzednikiem naszego papieża Jana Pawła II. Módlmy się o jego zdrowie, aby jeszcze długo żył. Papież sprawował swą posługę bardzo dobrze. Także jest to ogromna i bolesna wiadomość. Módlmy się za jego zdrowie. Niech Bóg da mu jeszcze długie lata życia. Ja jestem bardzo wstrząśnięty tą wiadomością, bo był on dla mnie wielkim autorytetem. Jest to dla mnie bardzo przykra wiadomość, jak i dla na pewno wielu milionów ludzi. Aż coś się dzieje w sercu, gdy słyszy się taką wiadomość.